Cześć, z tej strony Hansjasz. Dzisiaj w kilku minutach o tym, jak zawsze być na czas, jak być punktualnym i jak zawsze zdążać wszędzie tam, gdzie macie zamiar być o określonej godzinie, w określonym miejscu. Zapraszam. Jestem znowu na spacerze ze swoim psem, Tośką. No i jest też tak zimno, że znowu woda pozamarzała. Obserwuję właśnie teraz lód po prawej mojej stronie, bo jestem, no nawet widać częściowo, bo lód się tak łuszczy, jeżeli jest cienka warstwa wody. No to pewnie troszkę nawet widzicie. No, tak czy siak. Tak jak wam wspomniałem na początku odcinka, dwa słowa na temat, no, w jaki sposób się nie spóźniać, jak ja to sobie wypracowałem i co tutaj rozumieć poprzez wypracowanie. Ja nie jestem idealny w tej sferze, do tej pory się spóźniam i no, walczę z tym, jest zdecydowanie lepiej, ale wypracowałem ostatnio taką metodę, która mi bardzo pomaga w tym, żeby takich rzeczy unikać. I pokrótce o niej. W momencie, gdy macie wyznaczoną jakąś godzinę i nie wiem, załóżmy, będzie to na przykład 12:00 danego dnia, choć mało osób na tą godzinę coś ma, bo zazwyczaj jest to albo rano, albo jakieś popołudnie. Nie wiem, czy zauważycie, tak widać. Jest tak właśnie zimno, że nawet para z kanalizacji wychodzi. No tak w ramach ciekawostki. No i jak macie na godzinę 12 na przykład być w określonym miejscu i nie możecie się spóźnić, to musicie najpierw wykminić, jak wy szybko potraficie się zebrać z jakiegoś zdezorganizowanego stanu, czy nie wiem, w miejscu, gdzie jesteście. Jak długo wam zajmuje zebranie się, spakowanie czy przygotowanie się na tyle, żeby jak najszybciej i bez spóźnienia zjawić się w określonym miejscu o określonej porze. Na przykład na tak zwanej zbiórce. Uwielbiam, gdy moja Tośka mnie ciągnie w przeciwną stronę, bo jakiś zapach wyczuła.
A mniejsza z tym. No i mi to na przykład, nie wiem, może mniej czasu będę potrzebował, ale zajmuje tak na oko godzinę. Czyli przykładowo, jak mam na 12 coś tam i załóżmy, że chcę sobie pospać nawet do południa, to co robię? Nastawiam sobie budzik na godzinę 11, czyli godzinę wcześniej i o tej 11, no ten pierwszy mi dzwoni i nie wstaję od razu, bo no to jest też mało realne, żebym od razu przy pierwszym budziku wstał, tym bardziej jak jestem niewyspany, co u mnie bardzo często się niestety zdarza. U was może i też, nie wiem. No to wiecie, pierwsze, ustawiam sobie 2 czy 3 tak naprawdę budziki i a, Tośka, Tośka, gdzie ty mnie ciągniesz? No i pierwszy, tu idziemy. Tu, nie tam. No i pierwszy budzik, no to już ma to podstawowe zadanie w ogóle mnie obudzić. I zazwyczaj ustawiam taki spokojny, nieagresywny w miarę. Taki, no, żebym się wybudził. Co ty robisz? Chodź tu, no tutaj. Ech. Kto ma psy, to wie. <laughs> Nagrywanie z pupilem nie jest czymś łatwym. No, bo chciałem, żeby takie filmiki po 5 minut trwały. To nie chcę też mocno przedłużać. No i kończąc, ta godzina, kończąc, jeszcze nie kończąc do końca. Jak macie tą 11, pierwszy budzik zadzwoni, ma za zadanie was poniekąd obudzić, to wtedy no, ja sobie akurat klikam drzemkę i po prostu śpię dalej. Po 5, po 10 minutach uruchamia się kolejny budzik i jest po to w zapasie drugi czy trzeci, jakbym przykładowo kliknął zakończ budzik, czy tam zamknij, jest coś takiego i że nie miałby mi w ogóle dzwonić, więc na wszelki wypadek sobie ten drugi czy trzeci ustawiam. No i potem po 5-10 minutach znowu sobie zazwyczaj klikam drzemkę, ale już jestem bardziej obudzony, już jestem bardziej trzeźwy. No to tak wiadomo, w skrócie, poglądowo. No i tak po dwóch, po trzech razach, powiedzmy na oko po pół godzinie, tyle się spokojnie, bez pośpiechu rozbudzam, wstaję i potem mam drugie pół godziny, by się szybciutko, fajnie ogarnąć, No i zjawić się we wskazanym miejscu. Więc tyle Wam chciałem powiedzieć dzisiaj. Taka jest moja metoda. U mnie jest około godziny na całkowite zebranie się i wybudzenie. Wiadomo, w ekstremalnych sytuacjach nawet to nie przynosi skutku i po prostu olewam i śpię, śpię, śpię kilka godzin. No, to Tośka trzepie. <laughs> Już się przestraszyłem, że jakiś szczur wyskakuje spod liści. Aha. A teraz przez kraty trzeba przejść. Mam takie zakwasy, bo wczoraj biegałem przy okazji. Sprawdzałem swoją wydolność. Nie wiem, czy nawet wam we wczorajszym filmiku, w momencie, gdy teraz ten nagrywam, nie mówiłem o tym, bo ten wypuszczę prawdopodobnie dzień, dwa po tym, jak go nagrywam. No, ale no mówię, kończąc już, to jest jedna z metod, którą zastosowałem ostatnio i się bardzo fajnie sprawdza. Wy możecie na przykład potrzebować pół godziny, albo może ktoś z was i 2 godziny. To jest zależne od tego, jak szybko jesteście w stanie się zebrać, jak późno chodzicie spać, bo im później, tym więcej czasu będziecie też potrzebowali na pobudkę. Przynajmniej tak jest zazwyczaj. No i możecie się podzielić w komentarzach, jakie wy macie sposoby na pobudkę, albo też, żeby się w ogóle nie spóźniać, wiadomo, bo to też nie chodzi o samą pobudkę, co też o jakieś sytuacje, gdy potrzebujecie być na czas. I to analogicznie działa, że po prostu wiedząc, już będąc obudzonym i wiedząc, ile potrzebujecie na dojazd, mnożycie to sobie, to jest taka troszkę druga metoda, ale też pod to podchodząca, to sobie mnożycie razy 2 czas, który byłby wam potrzebny do tego, żeby się w danym miejscu zjawić. No i na przykład, nie wiem, dojadę z miejsca X na miejsce Y w 10 minut, to sobie to mnożę i daję sobie 20. I wtedy jak wyjdę za te 20, czy wyjadę, no to nie ma praktycznie możliwości, żebym się spóźnił. No, więc może warto je zastosować. Podzielcie się, jeśli chcecie, tymi komentarzami. No i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się.